W ciągu 10 lat powstaną
Obwodnica Pisza, bardzo istotna, skrzyżowanie dwóch dróg krajowych, obwodnica Szczytna, też niezmiernie istotna, obejście Dywit, Olsztyn-Dywity, czyli wyjazd na północ z Olsztyna w stronę Dobrego Miasta, obwodnica Gąsek w drodze 65 i to jest obwodnica Smolań, dalej w drodze 51.
No potrzebna, bo tu dużo tirów jeździ, no ale trochę i nam klientów zabierze, jak będzie obwodnica.
Bardzo duży, ruch jest bardzo duży, tu bez przerwy jadą, jadą, jadą. No bo jest 51 krajowa, nie? Kiedyś, 2 lata temu, czy dokładnie pamiętam, ale potrącił samochód człowieka. Tutaj, tu na pasach, tu w Smolajnach.
Pewnie, że lepiej, jak nowe drogi są i obwodnica, to szybciej się jedzie.
I to właśnie m.in. Smolajny pójdą na pierwszy ogień.
Co do pozostałych obwodnic, tu będziemy startowali praktycznie od zera, oczywiście wykorzystując te materiały, które wcześniej zostały wypracowane, bo takie są w przypadku obwodnicy Olsztyna Północnej, czy też obwodnicy Szczytna, bo wcześniej były takie prace prowadzone. W przypadku Pisza i Szczytna planujemy rozpocząć przetargi w roku 2024, natomiast jeśli chodzi o obwodnicę Olsztyna i Dywit w roku 2025.
Coraz więcej ludzi tutaj zamieszkuje te tereny i wyjechać stąd to jest makabra.
Jeszcze nie znam lokalizacji, bo tyle co słyszałem, natomiast sama obwodnica w sobie idealne rozwiązanie.
10 lat temu też była już możliwość budowania i to mieszkańcy wtedy powiedzieli nie, ponieważ nie podobał im się żaden wariant.
Tak, bo to była pewnie kwestia lokalizacji i przepustu, którędy ta obwodnica miała iść.
Czy teraz jest jakiś inny wariant?
Będziemy też pewnie rozważać przejście tą obwodnicą od zachodniej strony Olsztyna i Dywit. Który ostatecznie wariant wyjdzie, no to pokażą prace projektowe.
Polskie Radio Olsztyn.